Generalnie lubimy transport publiczny i często go używamy w podróży, ale od czasu do czasu zdarzy się kierowca, który nienawidzi swoich pasażerów. I tak w tym przypadku zobaczcie, jaka muzyka napierdalała nam z głośników drugi na ranem przez kolejne 10 godzin.
Po wielkich perturbacjach wylądowaliśmy w wiosce Mangili.
Ilfaty.
Ifaty Mangili. <laughs> Póki co nie mamy z niczym szczęścia, ale staliśmy się bardzo osobliwą arką Noego, ponieważ od momentu wyjścia z taksibrusu dołączyła do nas, nie wiem, z 10-11 osób. Część niesie z sobą kury, koguty, które mogę pogłaskać. W pewnym momencie dołączył do nas pies. O, tu jest pies. Pan pies. I wszyscy chodzą z nami od miejsca do miejsca. Jest masażystka, jest chłopak, który ma łódź. I byli z nami już w jednym hotelu, towarzyszą nam w drodze do klubu nurkowego. Dokąd jeszcze z nami idą? Zobaczyć deski surfingowe, kolejny hotel. Nie wiem absolutnie, co się tu dzieje, ale chodzimy całą gromadą. Pogoda, jak widać, się poprawiła. Wylądowaliśmy na nurku. Właśnie odpoczywamy sobie po pierwszym, a przed drugim. Widoczność jest dość słaba, ale wynagradza nam to niesamowita ilość zwierząt podwodnych, ryb w sensie, <laughs> nie zwierząt, ryb, które są przede wszystkim bardzo dużych rozmiarów i nawet pomimo słabej widoczności, no, dawno nie widzieliśmy tylu fajnych rybek w jednym miejscu. Póki co z naszych podwodnych wojaży widzieliśmy duże crocodile fish. Oprócz tego była stonefish, co jeszcze, moreny, leaf fish, a tak, pierwszy raz w życiu widzieliśmy też leaf fish. No naprawdę polecam. Gdyby było jeszcze czystsza woda, w sensie lepsza widoczność, no to to byłoby pierwsza klasa.
Co dostałeś dzisiaj na obiad?
Langustę. Piękną langustę. Zasłużyłam sobie na nią. To jest talerz obfitości. Nie mogę się doczekać. Misio, pokaż, jak wyglądają jumbo krewety.
Ta jest najmniejsza na talerzu.
O, ile ich dostałeś?
4.
No to jest prawdziwe jumbo. Powodzenia.
Fajnie, dzięki. Jesteśmy właśnie na kolacji w lokalnej restauracji. Ja sobie popijam rum infuzowany wanilią. Jest doskonale smakuje i doskonale pachnie. Ale mi trochę smutno, bo tęsknię za moimi przyjaciółmi, Pawełkiem, Tomasem i Jacusiem. Na pewno im by to smakowało, bo wybór rumów jest ogromny. Paulinka nie chce dać zarobić lokalnemu przedsiębiorstwu, które właśnie idzie koło nas.
Nie wyobrażam sobie, gdybym siebie sama miała zobaczyć na rikszy pchanej przez człowieka, nawet nie na rowerze, tylko tak, to bym się czuła fatalnie, jakbym po prostu, nie wiem.
To był jego jedyny zarobek dzisiaj. Cała rodzina będzie głodna, ponieważ Paulinka nie chce się zmusić, żeby pojechać z nim na rikszy.
Przestań, to jest tak trudne <laughs> dla mnie.
No, mamy pewien dylemat moralny.
Jest tutaj duży dylemat moralny. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że są trzy rodzaje rikszy w tym mieście kolorowych. Są riksze, gdzie człowiek ją pcha, która mnie przeraża osobiście, bo to tak jakbym była, nie wiem, kolonialnym białym panem jedzącym na swoim, niosącym, który jest niosony na barkach tego narodu. Albo są riksze zwykłe rowerowe, no i najwyżej w hierarchii są riksze tuk-tuki takie elektryczne.
Tuk-tuki.
No merci beaucoup. Ale
No więc był pan, zachęcał nas do pojechania na ręcznej rikszy, ale Paulinka okazała twarde serce.
pomyślę o tym, ale trudno mi jest z tym. Pomyślę, to nie jest łatwo.
Twarde serce.
No merci beaucoup.
Jeśli widzieliście dużo, to zobaczcie tutaj, jak działa młyn. Młyn ręczny.
Zobaczcie, jak chodzi.
Jesteśmy w Parku Narodowym Isalo, gdzie widzicie w pierwszej kolejności tymczasowe groby ludu Bara. Ludu Bara, dla których park ten stanowi święte miejsce. Po kilku latach od umieszczenia ciała zmarłych osób z rodziny w tymczasowym grobie, po zebraniu właściwej kwoty, na ogół po 2-3 latach, lud Bara otwiera tymczasowy gród, który jest przysypany kamieniami, tworzy wielką celebrację, w ramach którego czyści pozostałe tam kości, natłuszcza je tłuszczem z zebu, po czym mężczyźni przenoszą po kilku dniach celebracji przenoszą owinięte w jedwab kości do stałego grobu, który widzicie z kolei tutaj. Stały grób jest na ogół znacznie mniej dostępny i jest to część jakiejś jaskini w tutejszych skałach.
Opowiadamy Wam o tych zwyczajach nagrobnych z tego względu, że to nie jest stara historia. Jeśli przyjedzie się tutaj w czerwcu, to można zobaczyć, jak w całe orszaki przenoszą ciała właśnie z grobu takiego jak ten, tymczasowy, do ich finalnego pochówku. Odbywa się to z muzyką, prawdopodobnie napiwkiem i wielką imprezą. Więc jest to bardzo żywy zwyczaj dla ludu Bara.
Oglądamy właśnie, w jaki sposób na Madagaskarze jest robiony jedwab. Tutaj w tym koszyku jest dziki jedwab, dzikie kokony z drzew, które rosną na drzewie tapia w okolicy. Po drugiej stronie natomiast są te, które są trzymane w domu, czyli farm kokon, które następnie są przez 30 minut trzymane w gorącej wodzie, potem płukane w zimnej i łączone razem i czyszczone w takie kokoniki. Te kokoniki leżą już tutaj i schną przez najbliższy tydzień. Uff.
Po tym, jak przygotujemy nasze kulki, są tutaj gotowane przez 3 dni w tej wodzie. Woda jest z mydłem malagajskim, czyli mieszaniną tłuszczu krowiego i popiołu, po to, żeby oddzielić taki klej z kokonu od właściwej
Włókien.
włókien. Po wykąpaniu w tym roztworze są tutaj wysuszone. Jak widzimy, już kawałki wysuszone wyglądają jak ładne włókna.
Yeah. And after this,
Gdy już są wysuszone, pani tutaj ręcznie robi z nich taki wałek i powstaje w zasadzie nitka.
<laughs>
Nie jestem nieznośny. O, jest jeszcze pomoc.
Pomoc, helper, il mede.
Włókna już są gotowe, czas na ich farbowanie. I wszystkie kolory, które tu widzicie, są naturalnie farbowane, oprócz tego niebieskiego, które są chemicznie. Teraz spróbuję, jeśli dobrze zapamiętałem, wszystkie kolory opowiedzieć. Ten i ten pochodzi z tego korzenia, które farbuje na taki czerwonawy i brązowawy kolor. Ten jest z passion fruit, czyli z marakui.
Marakuja? Liście.
Te są z kurkumy. Te są z eukaliptu, z grzybów.
Nie, z grzybów.
A, te są brązowe, są z grzybów.
Mushrooms.
Te są z eukaliptusa. A ten z buraka.
Dokładnie. A to są naturalne kolory. Ten jest dziki, dziki jedwab, a to jest już ten, Boże,
Jedwab? Z farmy.
and this is the to fix the color, banana skin and the aloe vera.
z farmy. A, okej. Czyli aby zakonserwować kolor, jest banana skin i aloe vera. Czyli potas z czymś, z aloesem.
Przyszedł ostatni czas, czyli bierzemy nasze włókna i przejdziemy z nich naturalną metodą, na przykład jakiś szalik. Tutaj naturalny jedwab. This is...
Yeah, natural the wild.
Wild jedwab. Dziki jedwab.
I pani sobie tak spokojnie, jeden po drugim.
A tutaj możemy już oglądać gotowe produkty. Jedwabne szale. I przy okazji tego chciałabym strasznie pozdrowić dzisiaj z tego miejsca Nati i życzyć jej powodzenia w jej nowej pasji związanej z czym?
Z szyciem.
Z szyciem. <laughs>
Rozpoczynamy właśnie nasz trekking w Parku Narodowym Ranohira, który jest znany z tego, że jest przepiękną, ma widoki i florę. I pomyśleliśmy, że fajnie byłoby, gdybyście za nami podążali i trochę pospacerowali za nami po tym pięknym parku.
Wygląda na to, że nie czuję zimna już. Lemurku mój, co się stało?
Skakałem po kamieniach i się pośliznąłem. Prawie rękę złamałem i teraz jestem cały w szoku i się trzęsę.
Pokaż nadgarstek. Jak chodzą lemurki? Na czterech łapkach, a nie na dwóch. Co sobie myślał?